Jest! To są napisy końcowe! Skończyłem <laughs> Hollow Knighta! Silksonga! Wow! Tego się absolutnie nie spodziewałem, ale tak, mamy napisy końcowe. Więc teraz trzeba moje wrażenia opisać. Na razie czat mam wyłączony, więc jak coś na razie was nie widzę, bo mam napisane sobie wszystkie rzeczy, o których chciałem powiedzieć, jak przechodziłem tę grę. Ostateczne wrażenia to trafi na YouTube'a, pozdrawiam YouTube. Okej, z rzeczy, które sobie wypisałem, to na początku to, co najbardziej widać w całej grze, czyli absolutnie tip-top grafika, wizja e, artystyczna. Jeju, to to jest... Jestem gigafanem takich rysowanych gier, a to widać, że jest, może nie narysowane na kartce, ale widać, że to wszystko ręką ludzie robili, to wszystko mieli pomysł i to jest wszystko razem ze sobą sklejone, idealnie ze sobą sklejone. Praktycznie cała gra w jednej... O! Jakub Augustyński, Karol Fornalczyk, są Polacy w teamie. Kamil Kloc jeszcze widziałem, są Polacy w, w teamie. Genialnie, wszystko jest ze sobą graficznie połączone. Jeden boss się wyróżniał na tle innych, bo był ścieniowany i był jeszcze lepszy niż pozostałe, ale zdecydowanie był to e, również w tej samej stylistyce delikatnie ładniejszy. Ale to, jakie animacje w tej grze, grze są, przechodzę do kolejnego punktu, jej te postacie się tak przepięknie wyginają, te postacie się tak przepięknie ruszają, to to jest jaka, to jest topka topek tego, jak ta gra jest przepięknie zanimowana, ja jestem zakochany w tej animacji. Nawet jakby sama grafika była genialna, styli-, yy, wizja artystyczna była genialna i animacje gówniane to, to yy, do wywalenia, ale te animacje wszystko perfekcyjnie doklejają. Zmiana mechaniki yy, z jedynki, czy, co my, czyli co myślę o pogojumpach nowych? No przynajmniej tych niektórych, bo ja przez całą grę robiłem te same pogojumpy co w jedynce. No i duch po śmierci zamiast ducha mamy kokon. Dla mnie to nie było to... Ten duch w jedynce był moim zdaniem genialnym pomysłem. Jest to mechanika niemal jak Souls-like'a. Tutaj wprost było jak w Souls-like'u, że podnosimy duszę po śmierci, ale ten duch bardzo dużo klimatu dodawał, bardzo fajnie pasował do postaci Knighta, bardzo fajnie pasował do też całego świata. Szkoda, że tutaj zrezygnowali z tego, ale również mamy kokon, który chyba również, który pasuje po prostu bardziej do tej postaci. Również Pogo jumpy. Ja jestem gigafanem tego, że zmienili w tej grze te pogo jumpy. Pogo jumpy, jak ktoś nie wie, to to jest to, jak skaczesz na y, kilku pogo, czyli pod siebie, to tutaj mamy na lewo i prawo, a nie tylko na dół. Pomimo tego, że zmieniłem te pogo jumpy w połowie gry na podstawowe, jak w jedynce, to jestem gigafanem tego, że oni zmienili je w, te, w tej grze i na pewno następnym razem, jak będę przechodził tę grę, to zdecydowanie bardziej przetestuję te pogo jumpy, pomimo, pomimo tego, że niektóre sekwencje platformowe będą <laughs> jeszcze bardziej hardkorowe. Nowy system monetarny, dwie waluty. Dla mnie zdecydowanie na plus. Geo w jedynce nie działały tak jak w Soulsach. Będę się dużo odwoływał do Soulsów, bo dużo gram głównie w Soulsy tak naprawdę na streamach. Nie działały tak jak w Soulsach macie. Może kliknę, żeby muzyczka była. Game completion. Ok, tutaj macie jeszcze moje statystyki, ile mi to zajęło. A sobie nawet zobaczmy. Steel Soul Mod mamy. Ok, niech muzyczka po prostu gra w, w tle teraz. Wracamy dwie waluty i każda z tych walut ma zupełnie inne znaczenie. To mi się bardzo podoba, bo Geo w jedynce odpowiadały za wszystko, czyli sklepy tak naprawdę. Żadne, e, nic poza to. No i ławki niektóre, e, stacje, ale bardzo mało odpowiadały Geo, tak naprawdę tylko sklepy, a tym razem mamy dwie waluty, która, jedną, która odpowiada za sklepy, ławki i przenoszenie się między e, lokacjami, Czy, czyli zachowaliśmy Geo, które nazywają się Rosary, i mamy z, z, również zupełnie nową walutę, która odpowiada za rzeczy zużywalne i za niektóre questy, ale głównie za rzeczy używalne. Bardzo dobry strzał, bardzo pasujący do tej gry, bardzo ciekawy, choć długo nie wiedziałem, o co chodzi ze srebrną walutą. Czerwona była bardzo e, logiczna. To dobrą decyzję podjęli, ale za dużo się jej dostaje. Ją za łatwo można wymaksować, za łatwo można jej dostać za dużo, tak naprawdę. Nowy system charmów z jedynki, czyli buildy. To, e, nie pamiętam, jak się teraz nazywa. Tam mieliśmy parę takich stałych e, Hunter, Reaper, to się, Wonder to się e, nazywał. Nie pamiętam, jak dokładnie się te buildy nazywały, ale można było robić sobie buildy. W jedynce jak mieliśmy charmy, to mieliśmy ograniczoną ilość miejsc, w które mogliśmy dać buffy. Tutaj również mamy ograniczoną ilość miejsc, ale w zupełnie inny sposób zmieniamy nie tylko to, jakie dostajemy buffy, ale też ile buffów defensywnych możemy nałożyć na postać, ile buffów zużywalnych, consumably, ile buffów statycznych, ty, yy, statycznych mam na myśli kompas, mam na myśli pieniądze automatycznie się zbierają, takich bardzo, bardzo supportowych.
I t- e, tym e, to zmieniamy. Nie możemy sobie wstawić na przykład jak w jedynce pięć buffów do, e, do damage'a i żadnego kompasa, nic supportowego. Tutaj musimy balansować, co możemy wzmocnić, co możemy, e, czego nie możemy wz- e, wzmacniać, gdzie pójdziemy full w damage, gdzie pójdziemy full w obronę. Zupełnie in, e, inna mechanika i też fajnie, że mamy zupełnie nowe mechaniki bicia, bo można e, mieć szybką katanę, jak ja to nazwałem, czy, e, czyli krótką, ale bardzo szybką broń. Mogliśmy mieć b- e, silne, ale dalekie, silne, ale w zupełnie inny sposób skaczące, inne pogojumpy również mieliśmy. To jest zdecydowanie e, warte wspomnienia, że każdy z tych buildów miał inne pogojumpy, inne też ataki z rozbiegu. Zdecydowanie na regrywalność to wpływa bardzo pozytywnie, bo ja mam ochotę przejść kolejnymi rzeczami tą grę. Co, yy, nowy system znajdziek i questów. Tak, znajdźki w jedynce znajdźki dawały nam albo Geo, pi-, yy, pieniądze, albo ba-, yy, były do, yy, odpowiadały za jednego wielkiego questa, w którym znajdowaliśmy jen-, ziomeczkowi jego dzieci. Takie zielone robaczki. Tym razem również szukamy tych dzieci, ale mamy całkowicie zmieniony i rozbu-, zmieniony, wprowadzony system questów. Qu-, e, questów, które można wykonywać. Głównie sprowadzają się do szukania czegoś, ale zupełnie, e, now-, e, nowych przedmiotów. Dają też zupełnie inne rzeczy, bo w jedynce dostawaliśmy hajs i dwa czarmy. Tutaj dostajemy hajs, czarmy, przedmioty, maski na, e, na H P. Do, dostajemy, e, wzmocnienie też, e, paska H P, ile można, e, paska many, nie H P, paska many i, pa-, e, i H P i paska many. Znacznie więcej można dostać z tych questów, znacznie bardziej zróżnicowane są, bo to nie jest szu-, e, szukanie przy okazji, znajdujesz coś w lokacji, e, i szukanie tych zielonych, tylko zupełnie i, e, znacznie więcej, e, jest tego do, e, do szukania i w inny sposób, bo są poszukiwania, że znajdujemy przedmiot, który leży na ziemi i on nam pokazuje, gdzie dalej iść. Bo, e, też on nas potrafi doprowadzić do bossa, gdzie w jedynce mieliśmy maksymalnie element parkurowy, a tutaj można do, dojść do bossa, może dojść do gangfightu więcej i lepiej. Akurat to jest prosty przykład ewolucji, nie rewolucji. Brak jakichkolwiek mikropłatności, to jest warte wspomnienia, to o tym się nie mówi przy Hollow Knightie, bo Hollow Knight jest nie dość, że jest genialnie zboty... Zmone...
Genialną ma cenę. <laughs> To nie ma żadnych mikropłatności, nie można nigdzie. Wchodzimy w Extras i tutaj są kredyty. Nic e, nie ma do e, zapłacenia. Genialna decyzja, jestem giga wielkim fanem tego. Genialny soundtrack. Nie mam wiedzy na temat muzyki, więc nie będę dużo o niej mówił. Ale jeju, muzyka w niektórych miejscach, w tym mechanicznym miejscu przed końcem gry, w tym poniżej e, walki z ostatnim bossem, w e, lokacji z piłami i e, gi, e, Metal Geary, z girami. Genialna, ja ją szukam po przejściu tej gry, gry, czyli te, teraz po tym streamu na pewno jest niesamowita muzyka w niektórych miejscach. Ja się głównie nie skupiałem na muzyce, bo gadałem z czatem w trakcie tego, ale jak mi ktoś na czacie pisał, ale genialna muzyka, to chwilę poświęcałem temu. I tak, naprawdę trudno mi jest wymienić miejsce, gdzie jest zła muzyka w tej grze, nie licząc, nie licząc Uszala. Ale Uszala to już, jak ktoś przejdzie tą grę, to będzie wiedział. Niezwykle satysfakcjonująca eksploracja jest w tej grze. Naprawdę, nieważne gdzie bym poszedł, to czuję się, że twórcy czują, że tam gracze by chcieli pójść i dajmy jakąś pierdołę tam. Niech się cieszą, że coś odkryli, coś znaleźli, tutaj za ścianą, tutaj przebij się przez tą ścianę. To wygląda jak zniszczalne, to jest zniszczalne, idź tam graczu. Cokolwiek tam znajdziesz, co, cokolwiek tam na pewno będzie i tego jestem giga fanem. Niezwykle mi się przyjemnie eksplorowało tą grę, niezwykle wchodziło mi się w różne zakamarki. Ale to nie jest gra idealna, ma również minusy i z minusów sobie zapisałem, że tani poziom trudności. Ta gra jest trudna, ale dlatego, że jest niezbalansowana. Bossowie bardzo często przywołują summonów i ci najgorsi bossowie w tej grze zawsze mają summonów. Jeśli jest jakiś zły boss w tej grze, to on przywołuje summonów. Nie jestem w stanie złego bossa wymienić, który byłby solo. Nie jestem w stanie, nie wymienię e, wam takiego. Ale jak chodzi o bossów, którzy przywołują i są źli, to Prime Mucha, <laughs> Beast Fly <laughs> na topce jest tego. Boss, na którym najwięcej czasu spędziłem, najgorszy w grze. I to, że od początku gry przeciwnicy zadają podwójne obrażenia. Naprawdę, ta gra się kończy już przeciwnikami, którzy zadają potrójne obrażenia, ale niemal od e, pierwsi bossowie bardzo wcześnie już zadają podwójne obrażenia. Gdzie w jedynce to do tego nie dochodziło, a tutaj zwykły przeciwnik, który, e, który pajączek, którego ledwo widzisz, jak na ciebie wskoczy, jest ci w stanie zadać obrażenia. Jest ci w stanie zadać podwójne obrażenia. Nawet dochodzi do sytuacji z triple obra- e, obrażeniami, które już są na końcu gry, bo ostatni boss ma dosłownie tą mechanikę. Przynajmniej ostatni boss tego endingu, który ja zrobiłem. I ma już mechanikę, że zadaje potrójne obrażenia. I wszystkie jego ataki zadają podwójne obrażenia, nie licząc tych potrójnych. Bardzo tani poziom trudności. Jeśli twórcy wprowadziliby podwójne i potrójne obrażenia dalej, gdzie potrójne wprowadzili, ale podwójne dalej, zdecydowanie lepszy byłby odbiór na samym początku tej gry. Nie byłoby e, takiego ryku wśród recenzentów, że ta gra jest za trudna, a to się głównie pojawiało. Jeśli już widziałem, że ktoś coś pisze o Silksongu, pisał o tym, że ta gra jest trudna. I jest jeden mój personalny minus do tej gry, czyli ławka w Hunter's March. Jeśli będziecie przechodzić tą lokację i będziecie szukać ławki, to to nie jest ławka, na którą chcecie siadać. Kto nie wpadł na pomysł, żeby w Hunter's March zostawić jakąkolwiek ławkę? Nie wiem, ale niezwykle <laughs> jestem sfrustrowany tamtą lokacją. Jeszcze ona prowadzi do najgorszego bossa w całej grze i w całej serii. Wprost. To są dwie gry, trudno. W całej serii. Zdecydowanie. Jeszcze tylko pozwólmy czatowi się wysłowić na ten temat. Co czat sądzi o Silksongu po <laughs> moim zakończeniu tej gierki. Ale ogólnie bardzo pozytywne wrażenia. Bardzo mi się fajnie grało.